Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. No, żeby, żeby głową. Albo to 60. Dzień dobry. Przwaniamy, ja, ja bym prosił o bo na kamieniu, Bo tutaj mężczyzna w wieku 60 lat pod wpływem alkoholu i, i wymiercinami się po prostu zatyka. No i się Dobra, boję, że. A co na ziemi? E, na schodach siedzi. Wiele? Leży. Na schodach na schodach leży. Dobra, to proszę Państwa, na bok go oblicza. Jest na boku. Jest tych schodów. Na boku jest, ma podłużoną rękę pod policzek. Tak, ale nie wiem, czy... Dobra, już o, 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 Tylko proszę mi podać pełen adres jeszcze. E, Ostrów, Ostrów Kamienna 7. 7. Ostrów Wielkopolski, ulica Kamienna 7. Kamienna 7, tak. tak. I bardzo na bym piętrze. prosił o... Na którym piętrze? To jest dom jednorodzinny. Za światłami od razu... Okej, okay, tak. Pana imię i nazwisko? Banasiak Sebastian. Sebastian proszę, Ale bym tak szybko, kurde, bo... Prze, proszę być. pana, to nie ja dysponuję, już łączymy, tak? Prócz Dobrze. Na siłę. kabinę no, kamienna 7, nie? Nie ma tam papieru? I na boku ma być, tak? Na tak, na boku ma być położone. Jest na boku. <laughs> On jest przytomny, ma otwarte oczy? Nie zamknięte tak, no. Rozumiem, już łączymy. To... to... Proszę czekać, będzie rozmowa. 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 Proszę? Bo <tryk> no, ja to zgłaszałem, to nie wiem. Jeszcze z kimś innym mam... Proszę, proszę bym karetkę. Proszę pana, ratownictwo medyczne o co chodzi, proszę Panie Mężczyzna 60, nie, nie wiem. Przed chwilą rozmawiałem z jeszcze jedną kobietą. Wszędzie łączenie jakieś do ludzi, Zgłosiłem osób jako polski kamienna 7. Nie dyskutować, nie dyskutować ze mną, tylko odpowiadać na pytania. Przedtem pan rozmawiał z Poznaniem, pan rozmawiał teraz przed... Z niedługo wejście, z co potem połączcie. To jest kpina dosłownie. Panie? Panie, panie, panie. Proszę pana, zgłaszam po, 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 po. pogotowie, karetkę, czy może przyjechać dzieje? za kamienną 7? Proszę pana, o, to co się dzieje? Mężczyzna 60 lat e, zadławia się, nie wiem, no, czy on jest przytomny czy nieprzytomny, no e, w każdym bądź razie wymiecinam, jest pod wpływem alkoholu. Ale jest nie, nieprzytomny, ale pana, no. on, siedzi, on siedzi, leży. E, jest na boku, tak jak ta pani powiedziała, położony. Bardzo dobrze, na boku, żeby się nie zakłócił. Jak on się nazywa, pan go znał? Walendowski Jerzy. Jezus, żeby ja, na... Walendowski, tak. tak. Tak, tak, alkoholu i, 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 i nie wiem jak czy kontakt z nim jest, czy nie ma. Rozmawiał pan, mówił pan coś do niego w ogóle. Nie, ja no no, nie, w sensie? nie reaguje tak w sensie takim, no prosiłbym, bo po co ta dyskusja, no proszę pana. Proszę pana, ja... Nie chcę być człowieka przyszedł. na sumienia tu 10 telefonów panie, trzeba by Panie, przestań pan gadać, tylko odpowiadać na pytania. Ja muszę wywiad zebrać, zebrać wiedzieć w jakimkolwiek wysyłać, jak jak jakąś tak, tak dalej. Człowiek umrze, no, a wywiady będziemy robić. No to no to umrze, każdy umrze panie. Jak to umrze? To dla pana pan odbiera y, telefon i pan mówi, że to on niech umrze? Pana? Panie nie, to jeszcze to pan mówi? Od, odpowiadać na pytania, tak? No. Jeżeli nieprzytomny nie z kontaktu z nim nie ma na boku leży wymiotuje, wymiotuje tym treścią pokarmową. Ty teraz, krewi, krewi, proszę, krewi, pana proszę przyjechać tak? do cholery. Boże, szlach trafia. Karem na siedem oczu wielkopolski! Nie, nie, nie cieszę no. się człowieku. No. Do widzenia. Przyjedzie pan czy nie, karetka? Pytam się. Rzeknam, wysyłam tam policjantów, do widzenia. No. Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Operator 14, słucha. Eee, dzień dobry, bardzo zgłaszałem w Ostrowie Kopolskim, tam karetka miała przyjechać. Tak, kamienna 7, tak? tak? No i co proszę pana? Dyspozytor wysyłał karetkę, tak? Powiedział, że ja Nie wiem, wie pani, ja się też z nim nie mogłem po prostu z tym gościem dogadać, no bo, bo człowiek leży tutaj, ja dzwonię, żeby drugiej osobie pomóc, że nie wiem, czy on się zadławia tymi wy, wymiecinami, a, a, wie pani, a ja tu dzwoni, dzwoniłem, żeby wziąć jej karetkę, żeby przyjechała i, i nie, nie wiem. Dobrze, proszę pana, Kamienna 7, tak? Tak, tak. Mężczyzna się dusi wymiecinami, o to chodziło, Tak. tak? Proszę pana nie rozłączać się, tak? Ja będę w pańskiej sprawie monitorować. Proszę ja nie rozłączać się proszę. Dobrze, dobrze. Niech pan pozostanie na linii. Będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa. Będzie rozmowa. Proszę czekać, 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 będzie rozmowa. Tak proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę mówić halo. Halo? Halo? Bo ja tam zgłosiłem tą karetkę na kamienną 7. No jedzie karetka, proszę pana. Dobrze. To czyli czekać, tak? Tak, No nie bardzo bym prosił, żebyś szybko. Na ludzie, no ludzi. No proszę pana, no karetka jedzie, no. Dobrze, ja dziękuję. No, Dobrze. szybko jak się da, tak? Dobra, dziękuję bardzo. Proszę. Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Dzień dobry, bo ja tutaj z ostrowa w dzwoie wiekopowskiego. Zamawiałem na kamienną 7 karetkę, no? Tak. No i gdzie ona jest? A to stan się zmienił? Trzeba sygnał słychać yy, yy, to. Może jedzie. Dobrze, a stan się zmienił poszkodowanego? Nie wiem, proszę ma bo tam buja jest akurat, ja tutaj na ulicy czekam, żeby karetka przyjechała. No, on był pod wpływem alkoholu, to nie wiem, czy on się zadusił, zadławił. No słuchaj, że już wyjadą, prawda? Tak, już jedzie karetka. Także proszę kontrolować stan poszkodowanego. Dobrze, dziękuję bardzo. Widzenia.